Z tej strony ja, Jaś Stunter. W dzisiejszym odcinku jedziemy do sklepu, do Agromy, na targi, tam zobaczyć. No. Zostawcie lajka. Podobał, fajnie, że wam się podobał odcinek z Forza cztery. A, hamuj, hamuj, hamuj. Trzeba troszkę wycofać. O, dobra, zobaczymy tu ten traktor. Tego już widzę, że nie. Dobra. Gaszę sobie. Dobra, wyszłem. E, dobra, pięćdziesiątka piątka, ale brzydka, ale bez, bez tego koloru to ładna by była. Wow, ale fajna, trzysta osiemdziesiątka piątka. Ale fajna. Ale to już jest za dużo. To jest za duże już, przepraszam. Za duże, dobra. Yy, I... A dobrze już. Yy, wejdziemy sobie do wszystkich traktorów. A, przejadę się troszkę. Ale harcie fajnie. Dobra, zgaśmy. A on kopci? A, nie kopci. To w przyszłości, no kupiłbym. A tak pro, Proxima to fajne. To też kopci, nie kopci. Dobrze, przejedziemy się. Ale to szybko jedzie. Ale taki... Ej, no bym mógł se kupić. To jest fajne. Ale, dobra. No niby, że... Dobra, to się wytnie. A ciekawe, czy już... No ten to jest fajny. Ciekawe, czy już sąsiad tu był. Ale... O! O takim czymś mówiłem i chcę, ja chcę takie coś se, sobie kupić. A, myślałem, że... Ale chyba jak ja bym to kupił, to ja bym jej dał szybką skrzynię. czterdzieści mi się za bardzo nie chce jeździć. No to nie ma wyszerzonych kół. To dobrze. Przepraszam, że tak się trochę zacinam.
Ale ta... Faj, ona jest fajna. Ja bym nawet ten traktor se kupił. Pięćdziesiątka. No tu jest do remontu. No widać, że kolor. Dobra, kolor. Ale no trzeba nie zrobić. A rdza odchodzi. Idź pan. O! Patrzcie, jak ona na obroty chodzi. Szybciej jak moja sześćdziesiątka przecież ta py. No ale takie. No nie, ja bym już tego nie kupywał, bo to jest pięćdziesiątka, a ja już mam tą sześćdziesiątkę. Ale ta nie kopci, to jest fajne. Myślałem, że... O! Co to jest? Sześćdziesiątka z turbiną. No, to bym się wymienił. Za sześćdziesiątkę. Nawet. Za sześćdziesiątkę. Sześćdziesiątka za sześćdziesiątkę. Tego jeszcze nie było. O, to, to, to jest już byk. Ale to jest turbiną. O, przepraszam. To jest turbiną. Oj, przepraszam. To się wytnie. Yy. Ale patrzcie, tym bym mógł jeździć sobie. To nawet... Albo nie, tym... A dobra, nikt nie zauważy, że to glebę trochę uprawiłem. Ale tego byka nigdy nie kupię. No ja nigdy tego nie kupię. Dobrze, że tu nie ma takich traktorów, co kopcą. Co ja mam powiedzieć o sześćdziesiątce? Albo nie, przepraszam. Ej, ale ta sześćdziesiątka jakoś nie kopci. A moja? Chyba kopci. No, co ja mam się zastanawiać? Ja tego nie kupię, no. Patrzcie, ile to jedzie na godzinę. Patrzcie, jakie to ma wygłuszenie. A to ma radyjko.
Jak tu się... E, Czy tu nie ma radia? A właśnie, to jest traktor z Mokrzyna. No, tego to ja nie kupię, bo on jest za duży, ale jakbym, wiecie, miał gospodarkę, jak nie wiem, jak sąsiad, albo jak, nie wiem, nie wiem jak to, no to bym, no patrzcie, no to taką ja chcę kupić, ale nie wiem, czy, czy już sąsiad tego nie, no nie zrobił już. Radio ma? Tu co to? Y. Właśnie ja nie wiem, jak tu się radio odpala, ale okej. Jedziemy sobie. Nie no. No to co ja bym właśnie chciał kupić? Ja kupić chciałbym osiemdziesiątkę, no. Znaczy tą dziesiątkę. No. Ej. Ej, a tego nie wystawi? Heniu, jak to wystawił? Albo Bartek ze wsi. Ten. Albo zagram. Dobra. Jedziemy do domu i kończymy, będziemy kończyć film. Cięcie. Dobra, jedziemy do domu. Mu. A dobra. A on zaraz gaśnie. Jedziemy. Dobra, e, chyba jeszcze coś zrobimy. Chyba jeszcze jedno cięcie będzie. Widzieliście, jaki on ma hamulec? No. To jeszcze jedno cięcie. O dobra, idziemy sobie. A, patrzcie, wybudowałem to. Znaczy, nie chciałem wam tego pokazać, tą budowlę, jak robiłem. Ale wiem, że tu będą sobie belki. E, właśnie z jednej strony będzie kombajn.
Patrzcie. O, zaraz siedemnasta. Albo... Dobra, poczekaj. Poczekajcie, dobra, to się wytnie. To się czepi. To się tak zrobi. I to się tak. I to tak. I to mamy tak. Wtedy. Nawet patrzcie. Idealnie się zmieściło. Dobra. Jedziemy. Dobra. Wtedy wyjazdu nie mam. No. Dobra. Co to było? Patrzcie, słyszycie? Jakie on obroty miał. Dobra. Eee, zamknij się, no. Dobra. Eee, dobra, idziemy i będziemy kończyć film. Albo jeszcze się pójdziemy sąsiada mojego zapytać. Czy był już tam na targach. Halo, byłeś na targu tam, ee, u Sławka?
No, byłem, ale jeszcze tam pojadę.
A gdzie ty jesteś? Tam za stodołą. Tam za stodołą? To i... No. Siema. Byłeś tam?
No byłem, ale jeszcze tam raz pojadę.
Dobra. No, to do następnego odcinku. Na razie. Cześć.